Święty Pankracy. Dawno temu, w czasach starożytnego Rzymu, żył chłopiec o imieniu Pankracy. Urodził się w roku dwieście dziewięćdziesiątym w bogatej rodzinie. Gdy miał kilkanaście lat, został sierotą i zamieszkał ze swoim wujem w Rzymie. Tam poznał chrześcijan i uwierzył w Pana Jezusa. W tamtych czasach bycie chrześcijaninem było bardzo niebezpieczne, bo cesarz Dioklecjan kazał ich prześladować. Pankracy nie bał się mówić o swojej wierze, jednak został schwytany i postawiony przed cesarzem, który obiecał mu bogactwa, jeśli wyrzeknie się Chrystusa. Ale Pankracy odmówił. Wtedy cesarz skazał go na śmierć. Chłopiec miał około czternaście lat, gdy został ścięty mieczem około roku trzysta czwartego. Patronat. Święty Pankracy jest patronem ludzi poszukujących pracy, ministrantów, dzieci i młodzieży. Na obrazach święty Pankracy przedstawiany jest jako młody chłopiec w rzymskiej tunice, czasem trzyma gałązkę palmową, symbol męczeństwa i miecz, którym został zabity. Wspomnienie w kościele. Świętego Pankracego wspominamy dwunastego maja. Jest to jeden z zimnych ogrodników, dni, które według polskiej tradycji przynoszą ochłodzenie w maju. Święty Pankracy to wspaniały dowód odwagi, wiary nawet w obliczu wielkiego niebezpieczeństwa.